Mecenas.
Dzień dobry.
Wszystkiego dobrego w święta.
Dziękuję, nawzajem.
Proszę Państwa, rozmawiać będziemy o takim no, wyjątkowym ostatnio okazuje się w ostatnich czasach sposobie na wynajem, na, na wyjazd i na zatrzymanie się gdzieś, nie w hotelu, a w takich apartamentach na okres krótkoterminowy. Podejmujemy takie, takie umowy i jest to ostatni dzwonek na taką rezerwację, czy już wiele z tych rezerwacji zostało no, w tym żargonie zabukowanych jakiś czas temu?
No raczej jest to już ostatni dzwonek. Pozostałe albo te mniej atrakcyjne, ewentualnie oferty, z których ktoś w ostatniej chwili zrezygnował, czyli można jeszcze się pokusić o to, że można stwierdzić, że będą ciekawe.
Ale ten okres to takie żniwo, prawda, też dla oszustów, bo pogodę mamy przepiękną w górach. Któż by nie chciał spędzić Sylwestra w takich okolicznościach przyrody? Jest śnieg, już nie bardzo jest w czym wybierać, więc na ostatnią chwilę rezerwujemy. Często rezerwujemy niestety miejsca, które po przyjeździe okazują się nie tym, na co liczyliśmy. I co w tej sytuacji zrobić?
Przede wszystkim, jeżeli będziemy decydować się no właśnie na rezerwację to przez internet, większość z nas rezerwuje przez internet, to powinniśmy korzystać z takich portali, które są wiarygodne. Na rynku działa wiele portali, ale nie wszystkie pełnią wyłącznie funkcję tablicy ogłoszeń, bo takich powinniśmy unikać.
Mhm.
Są portale profesjonalne, które również opiekują się klientami. Tam w takiej sytuacji możemy po prostu złożyć reklamację, bo musimy pamiętać o tym, że najem krótkoterminowy jest po prostu nieuregulowany prawnie.
I on się różni tym wynajmem niż od wynajmu w hotelu, prawda?
Oczywiście najem loka- pokoju hotelowego jest uregulowany, chociażby w kodeksie cywilnym mamy odpowiedzialność osób prowadzących hotele. Hotele muszą spełniać określone wymogi, a to sanitarne, a to budowlane. Także nie jest to taki przypadkowy wybór.
Czy to oznacza, wejdę Pani w słowo, że jeżeli ta jedna z tych form jest uregulowana prawnie, mówimy o hotelach, pensjonatach, rzeczach, które muszą być w jakiś sposób certyfikowane, a tych wynajmach krótkoterminowych, które najczęściej bywają najmami no, własnych lokali, domów, pensjonatów, które, które osoby posiadają, to oznacza, że w, w momencie, gdyby coś wydarzyło się w jednym i w drugim miejscu, to w tym pierwszym miejscu jesteśmy otoczeni jakąś ochroną, jakimś ubezpieczeniem, na przykład gdy dojdzie do wypadku na terenie hotelu, a mm, na przykład na terenie takiego pensjonatu?
Jeżeli chodzi nam tutaj o najem krótkoterminowy, czyli jeżeli, jeżeli chodzi o pensjonaty, tutaj to jest uregulowane. Natomiast w przypadku najmu krótkoterminowego to też jest regulacja, ale to jest po prostu zwyczajny najem, tak?
Mhm.
Więc tak jak tutaj zostało wspomniane, często takie usługi świadczą osoby, które nie są profesjonalistami.
I tutaj pozostaje nam, jeżeli nie skorzystamy z profesjonalnego portalu właśnie, który oferuje pomoc klientowi, niektóre nawet ubezpieczają klientów, gości takiego pensjonatu, no to pozostaje nam droga sądowa do dochodzenia roszczeń.
Mhm.
Natomiast, czyli musimy szukać, musimy dojeżdżać na przykład, ponieważ tutaj właściwość sądu to będzie właściwość miejsca zamieszkania właściciela takiego mieszkania, które zostało nam wynajęte, więc to jest szereg różnych kłopotów. Trzeba po prostu dochodzić we własnym zakresie. Natomiast w przypadku hotelu, hotelu mamy tutaj taką właśnie odpowiedzialność rozszerzoną, profesjonalną, zawodową niejako przez osoby, które świadczą taką, takie, takie usługi. Przede wszystkim hotel odpowiada za, za zniszczenie naszego mienia, za kradzież, odpowiada za nasze bezpieczeństwo, także z, różnica jest zasadnicza.
A wybierając to miejsce, do którego chcemy pojechać, to, to co? Czytamy komentarze, tak?
E, tak, ale te komentarze...
Co jeszcze możemy zrobić, żeby się po prostu nie dać się nabić w butelkę?
Przede wszystkim, tak jak powiedziałam o tych profesjonalnych portalach, dlaczego musimy na to zwrócić uwagę? Ponieważ tam komentarze są wiarygodne. Żeby wystawić komentarz, trzeba rzeczywiście zarezerwować takie mieszkanie. W przypadku innych portali, takich właśnie tablic ogłoszeń, to sami właściciele mogą sobie takie, takie po prostu komentarze umieszczać. Powinniśmy zwracać uwagę nie tylko na opis, na zdjęcie, bo mogą być bardzo mylne
Ale warto też na zdjęcie
Mhm.
informacje,
satelitarne wejść, prawda? I zobaczyć, co jest w okolicy.
na przykład, ale też musimy dokładnie wczytać się w takie informacje dodatkowe. Niektórzy nazywają to potem ukrytymi kosztami. One nie są ukryte, tylko po prostu trzeba, może niekoniecznie właściciele się tym chwalą, tak? Są to na przykład dodatkowe koszty za podanie klucza, na przykład po godzinie dwudziestej, może to być sto złotych. Następnie za um,
Podanie ręcznika, opłata klimatyczna, piesek.
opłata klimatyczna to jest akurat administracyjna opłata. Piesek, nie chowamy pieska w torbie, bo może się okazać, że nas właściciel po prostu nie wpuści, tak? Czyli
Ale istnieje wpłata depozytu w momencie przyjazdu, na przykład w wysokości pięciuset złotych. Czy on nam się należy później po wyjeździe, ten depozyt?
chodzi o kaucję.
O kaucję. Mhm.
No tak, no tutaj jeżeli chodzi o ten najem krótkoterminowy, no to mamy takie same zasady jak w przypadku najmu lokalu, więc tak jak powiedziałam, on nie został jeszcze uregulowany. W tej chwili trwają prace nad tym tematem. I oczywiście należy się, chyba że dokonamy jakichś zniszczeń w lokalu, to wtedy właściciel może jakby potrącić sobie należności.
I wtedy weryfikacja tego, co wydarzyło się po pobycie, następuje z udziałem osób najmujących i tego, który wynajmował lokal, prawda?
Tak, no, no różne są właśnie sytuacje, nie tylko uszkodzenia. Możemy się, może się zdarzyć, że trafimy do miejsca, które nie odpowiada naszym jakby oczekiwaniom.
I co wtedy?
No wtedy możemy, mamy do wyboru, że możemy żądać usunięcia zaistniałych nieprawidłowości czy jakichś wad, możemy w ogóle odstąpić od umowy, czyli po prostu zrezygnować, nie, nie realizując jej. Może
A czy możemy negocjować cenę, jakąś zniżkę? Czy godzimy się na pobyt, ale...
tak, należy. Tak, jak najbardziej. Wtedy możemy negocjować zniżkę. Jeżeli z właścicielem się nie uda nam porozumieć, wówczas właśnie możemy za pośrednictwem takiego portalu, który, który profesjonalnie się tym zajmuje, reklamować usługę i to jest korzystne, ponieważ...
I teraz już możemy, proszę Państwa, po takich informacjach jechać na tego Sylwestra. Anna Kondrasiuk, prawnik, portal zarządca kropka p l.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
za te rady. One są ze wszechmiar cenne, proszę Państwa, szczególnie w tym okresie, kiedy być może nam w ostatniej chwili przyszło do głowy podczas wigilijnych rozmów, że chcemy gdzieś wyjechać. No to idealne sugestie dla Państwa. Dzisiaj w Betlejem.